Krótki film, instrukcja, jak na warsztacie szybciutko przerobić wyłącznik bistabilny firmy BlueSea na wyłącznik stabilny. Ten odkładamy. Potrzebujemy taki zwykły wyłącznik Carlinga, który jest wyłącznikiem stabilnym. Śrubokręt i ewentualnie pinceta, jak nam coś poucieka. Otwieramy delikatnie i ostrożnie od tyłu Carlinga. Trzeba uważać, bo będą tam dwie blaszki, blaszka i dwie sprężynki, które mogą nam wypaść. O, właśnie o tym mówiłem. Sprężynki zostają. Odkładamy blaszkę. Otwieramy sobie drugiego Carlinga. Ostrożnie. I robimy przekładkę. I mamy już wyłącznik stabilny. Z tego użytego oczywiście on w pełni będzie wyłącznikiem użytkowym, lecz będzie już wyłącznikiem bistabilnym. Wyzwaniem jest trafić blaszkę z odpowiedniej strony, żeby sprężynki, które przewodzą nam do diody podświetlania, żeby były z odpowiedniej strony. Wkładamy, spinamy, ciach i coś nam nie poszło.
Przekładamy kowadełka, czy jak to ktoś woli, zworę. Ciężko się, szczególnie tą bistabilną, montuje. Zworę mamy. Teraz odpowiednio sprężynki te dwie. Wkładamy wahadło. Najlepiej sobie przytrzymać klawiszem. To w ten czas nam nie wypadnie. Ciach. I mamy odzyskany przełącznik. A tu mamy drugi.